Trzy rzeczy, na które zwróciłabym uwagę w codziennym życiu, tak aby zadbać o zdrowie swoich zębów. Pierwsza rzecz to, czy naprawdę mam dobrze dobraną szczoteczkę i pastę, czy rzeczywiście moja technika mycia zębów jest właściwa. Jeśli nie macie pewności, zapraszamy do nas na instruktaż jamy ustnej z higienizacją u Moniki. Druga rzecz to zbyt duża zawartość soków owocowych, kwaśnych sosów do sałatek i cytrusów w diecie. Uważnie przyjrzyjmy się temu, co jemy i jak to może wpływać na zdrowie naszych zębów. Co z tym się wiąże, to również suplementacja i ilość witamin, którą przyjmujemy, bo owoce i warzywa są zdrowe, tylko w odpowiednich ilościach. Niestety w naszym klimacie nie dostarczamy organizmowi odpowiedniej ilości witaminy D, a ona jest bardzo ważna dla zdrowia naszych zębów. Równie ważna jest podaż witaminy C i witamin z grupy B. Jeżeli macie jakieś pytania, serdecznie zapraszam na konsultację.